Cztery drużyny, a kto będzie chętny, pójdzie grać na początku w Palanta, tak? Maciej wybiera pierwszy.
Właśnie tak wyglądają zajęcia z trenerem na osiedlu Zwycięstwa. Ku naszemu zdziwieniu każdego dnia o godzinie 15 na boisku przyszkolnym pojawia się ponad 20 uzdolnionych, aktywnych dzieciaków.
Dzisiaj zamiast książek jesteśmy na boisku, jest grupa ponad 20-25 osób. Przyjdzie także również osiedle Wichrowe Wzgórze z trenerem i będziemy wspólnie się bawić. Przewidzieliśmy dzisiaj grę w piłkę, w palanta, także pójdziemy się bawić do parku w naszą firmową, można powiedzieć, zabawę Owieczki Bernarda i jak czas pozwoli, to również inne animacje także będą tutaj miały miejsce.
Kto to jest trener osiedlowy?
No, trener osiedlowy to przede wszystkim osoba, która zajmuje tym dzieciom czas. Przychodzi do nich na boisko i z nimi się świetnie bawi. Stara się, by wyprzeć z ich zachowania różnego rodzaju złe nawyki, wyprzeć komputer, a właśnie zachęcić, żeby kiedy już tego trenera osiedlowego nie będzie, żeby przychodziły na boisko i świetnie się bawiły.
Założeniem akcji Trener Osiedlowy jest zachęcenie dzieci do aktywnego spędzania czasu, a nie na przykład przed telewizorem czy komputerem. Jak widać tutaj na osiedlu Zwycięstwa udaje się to doskonale.
Gramy w piłkę, w palanta, w koszykówkę.
Koszykówkę, siatkówkę.
A lubicie przychodzić?
Tak.
No to jeżeli ktoś jeszcze tutaj nie był, to dlaczego warto przyjść?
Ponieważ można miło tutaj spędzić czas, nie nudzić się, nie grać przed komputerem, tylko trochę zażyć ruchu fizycznego, no i warto przyjść. Jest fajna zabawa.
Często tutaj przychodzisz?
Tak, w każdy dzień jestem.
Wow, no to takie sportowe dziewczyny jesteście. I naraz się okazuje, że w piłkę mogą grać również dziewczyny.
Tak.
Jak wam idzie?
Całkiem dobrze. Chłopacy też nas akceptują i pozwalają nam grać.
Dzieci, które się nudzą w domu, które nie mają pomysłu, jak spędzić czas, które siedzą przed komputerem, przed telewizorem, żeby przyszły do nas, poznały się, świetnie się bawiły i opowiadały o tym rodzicom, znajomym, żeby te grono dzieci się coraz, coraz szybciej powiększało.
Dzieci uczą się tutaj nowych dyscyplin sportu, rywalizacji i zasad fair play. Wraz z trenerem odwiedzają kluby sportowe, chodzą na mecze Warty i Lecha i po prostu dobrze się bawią.